Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Dzień dobry. Jestem klientem firmy Zabezpiecz Auto. Ostatnio podzieliłem się opinią, że urządzenie bardzo fajnie działa. Jest to założony CanLock w moim trzecim samochodzie marki B M W. Aktualnie to jest B M W X trzy. Zostałem poproszony, aby pokazać, jak szybko urządzenie działa w samochodach marki B M W, ale nie tylko, z tego co słyszę. Także u mnie jest zamontowany system CanLock Pro i tutaj teraz chciałbym pokazać, jak szybko i fajnie to działa. Na des-, na desce rozdzielczej będzie pokazane światłami długimi zabezpieczenie, że się rozkodowuje i proszę zobaczyć, jak szybko będzie to przebiegać. Także włączam silnik, wciskam magiczny kod i proszę zoba-, zobaczyć, jak szybko będzie przebiegać autoryzacja. Także wszystko fajnie działa, było widać, jak, em, wskazówka na liczniku od świateł długich mignęła i już można się cieszyć jazdą. Wciskam D lub R i wszystko funkcjonuje. Także polecam, to taka moja opinia. Pozdrawiam.
Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.